Curriculululu lolololo vitale lelele. Szalomka, witam w dzisiejszym filmie, w obiecanym filmie o tym, jak napisać CV, bo wiemy, że teraz wszystkim bardzo tego potrzeba, bo jak pracy jest mało, to nagle wszyscy chcą iść do pracy. No właśnie tacy wy jesteście, że wystarczy, żeby nie było wystarczająco dużo ofert od pracodawców i już wszyscy, oni nagle chcą do pracy, piszą posty na LinkedInie. Nawet ostatnio widziałem, że jakiś informatyk pisał, że on nawet poniżej 10 tysięcy złotych na fakturze chciał. Przez rok czasu próbował znaleźć pracę i mu się nie udało. To go ludzie zjechali, że za mało. Minimum 20 tysięcy tam było. Ja już nie chcę pokazywać tych ludzi, bo jak wy tak możecie pastwić się nad biednym chłopem? On jakimś user interface'em się zajmuje. Bóg wie, co to jest. A wy będziecie po nim jechać. No i właśnie w temacie takich dziwnych nazw, jak na przykład CV, kto to widział, żeby do tej pory używać jakiegoś curriculululu lolololo vitale lelelele. Co to w ogóle za nazwa? To jest jakiś początek mojego nowego filmu, czy co? Więc właśnie takie nazwy różne też przez kilka przypadkiem przejdziemy, bo będziemy omawiali moje CV. Nie pokażę wam go, bo wiem, że jakby to się skończyło dla mnie, niedobrze. I myślę, że też ciężko byłoby to odpowiednio zanonimizować. Pewnie gdzieś tam by się coś przedarło na jakiejś klatce filmu. Nie pozwolę na to. <laughs> Więc po prostu wam przeczytam to, co mam w tym moim CV. Myślę, że to i tak jest sporo. Śmieszna sytuacja, Matrix Moment. Już miałem mówić w odniesieniu do tego, co mówiłem poprzednio, przy poprzednim filmie o pracy, że dalej nie mam tej umowy i dalej jej nie podpisałem. Dalej nie wiadomo, czy w ogóle dostanę tę pracę, to może nie powinienem się wypowiadać. Ale właśnie Matrix Moment, jak chciałem zacząć nagrywać, to pojawiła się umowa od mojego nowego pracodawcy na skrzynce mailowej, także sami zobaczcie, jakie to jest Truman Show. Opowiem o tych rzeczach, które ja mam w CV, zachęcam może do tego, żeby skorzystać jakoś z tych niewielkich <laughs> osiągnięć mojej osoby w zakresie rekrutowania się do różnych firm. Natomiast nie występuję tutaj w roli żadnego eksperta, więc nie posądzajcie mnie później o to, jak was dalej nie zatrudnią, że to moja wina. Ja próbuję, ok? Pod poprzednim filmem związanym z pracą, tam chyba dałem tytuł, że mam nową pracę, w odwecie <laughs> sąsiedzi zalali mi mieszkanie. Kocham clickbait, będę zawsze... W ogóle clickbait tak świetnie pasuje do dadaizmu, który jest jakimś takim moim głównym nurtem, główną inspiracją w życiu. To chyba zostanie, miniaturki na czerwonym tle, nie macie się spodziewać, że... Nie macie się co spodziewać, że to zniknie. No ale dobra, bo ja tak będę gadał, gadał, kończymy już ten wątek, zaczynamy, słuchajcie, przez to CV. Co jest ważne, żeby mieć w CV? Oczywiście imię i nazwisko.
Bo tak będą do ciebie mówić, jak będą z tobą rozmawiać. I jakieś nazwę tego, co ty właściwie robisz, czy chcesz robić. Bo też jeden mój kolega bardzo mądrze wymyślił, że można sobie, znaczy, czy może podpatrzył w sumie, nie wiem, że można sobie wpisać przed tą nazwą, którą chciałoby się być, aspiring, nie? Bo teraz wszystko jest po angielsku tam w tych LinkedInach i tych innych pracujach PL-ówach, dążący do zostania jakąś tam osobą, gdzieś tam w jakiejś firmie, zajmującą się pewnym zakresem obowiązków. Więc może być to też coś takiego, zwłaszcza, że spodziewam się, że dalej nie wszyscy jesteśmy emerytami, tylko tutaj jest trochę jakichś <laughs> młodych ludzi, którzy może idą do pierwszej pracy, więc się to może przydać. Zwłaszcza w dzisiejszych czasach, gdzie tak się bardziej zwraca uwagę na ten well-being i nawet się nie mówi już human resources, tylko people coś tam, nie? Albo jest jeszcze takie employer branding, to też jest takie jeszcze nowsze. Więc się zwraca dużo bardziej uwagę w dzisiejszych czasach na to, czego ten pracownik potrzebuje, więc też potrzebuje jakiegoś startu w jakiejś ścieżce rozwoju. Jak już wie, że tego potrzebuje, to uważam, że to już jest dużo, bo największym problemem jest to, że ludzie nie wiedzą, czego chcą. Jakby ogólnie na świecie, w mojej ocenie oczywiście. Więc to sobie warto wpisać. Jak miało się różne stanowiska, to wyciągnąć jakąś średnią, medianę, cokolwiek z tego, czy też właśnie to aspiring, dorobić sobie trochę, tak powiedzmy użyć wyobraźni, żeby zmienić tę nazwę na taką, żeby starać się o tę pracę, no, których się szuka po prostu. U mnie jest to zbudowane tak, że po prawej stronie mamy rząd z informacjami, to znaczy właśnie moje imię i nazwisko, moje... No to tego w sumie nie muszę anonimizować. Ja sobie wpisałem Sales and Development Manager, bo przy moim doświadczeniu i z nieruchomości, i z quick commerce'u, jeszcze jakieś media internetowe, czy muzyka, czy to wszystko, ja nie wiem, jak to objąć. Więc w ogólności to myślę, że sprzedażą i rozwojem czegoś tam się zawsze zajmowałem, więc tak sobie to wpisałem. I później u mnie jest professional experience, bo w ogóle ja mam CV po prostu po angielsku. Ja nawet raczej nie robię po polsku, bo zazwyczaj aplikuję na stanowiska, gdzie jest wymagane, żeby mówić po angielsku, więc to jest trochę taki bet z mojej strony, taki dowód na to też, że ja mówię po angielsku, więc ja nie robię prawie nigdy już CV po polsku. Więc to będzie wszystko po angielsku. No i mam ten professional experience i poniżej mam różne zawody, które wykonywałem, różne stanowiska. W kolejności to myślę, że dość ważne, najlepiej tak się to pewnie też czyta rekruterom, zazwyczaj tak to się robi, w kolejności od najnowszych do najstarszych. Czyli nie o na górze byłem w szkole podstawowej, a później chodziłem na zajęcia wyrównawcze. Takich rzeczy lepiej nie wpisywać, bo to może nie pomóc. Po prostu ostatnia praca to będzie prawdopodobnie najbardziej relatable do tego, co teraz będziecie chcieli robić. Czy się uda, czy się nie uda, jeszcze nie wiadomo, ale lepiej na górze dać te informacje, które są najważniejsze, więc właśnie ostatnią pracę. No i poniżej kolejne wykonywane wcześniej zawody, stanowiska, co to tam było.
Pod spodem, pod tym, warto też dopisać swoją edukację. W moim wypadku, no ja się akurat chwalę tym, że mam szkołę muzyczną. I to jest czasami coś, co odrzuci pracodawcę, że nawet nie odpiszą, a czasami jest coś, co daje uśmiech na twarzy, że ale fajnie, że muzyk i w ogóle. Uważam, że warto takie rzeczy mówić od razu, wprost, z góry. I też jak ktoś normalnie, bo nawet nie chcę mówić, że profesjonalnie, po prostu normalnie czyta to CV, to się to doczyta tego wszystkiego, co go interesuje. I sobie po prostu odsortuje. Ja nie mam problemu z tym, że ludziom nie odpowiada to, jaki ja jestem. Zwłaszcza w przypadku tego, jak mi się wylosowało, że jestem jakiś taki dziwny, różnorodny, barwny, czasami krzykliwy, prowokacyjny. Więc to naturalne jest dla mnie, że się to nie podoba. Nie mam problemu. Gorzej na przykład jak ktoś, miałem taką raz sytuację, że ktoś się umówił na spotkanie, po czym nie przyszedł i później jeszcze drwił sobie tam z czegoś z CV, że to jest niezbieżne z tym, na jakie ja stanowisko aplikuję. No ale no to co z tego? A może się nadaje, skoro już 2 czy 3 czy 4 razy w życiu robiłem sobie skoki na jakieś inne zajęcie i mi się udawało, to może to jest właśnie moja główna moc, nie wiadomo. A nie umówiłby się na to spotkanie, gdyby przeczytał CV, więc to już po prostu jest jakieś takie dyskwalifikujące. O tym warto pamiętać, żeby te informacje zawrzeć. U mnie to jest w prawej kolumnie, takiej szerszej, natomiast w lewej kolumnie, lewa kolumna jest taka lekko off-topowo, powiedzmy właśnie well-beingowa, czy dotycząca konkretnie mnie. Jest na niej, tak jak po prawej stronie zaczyna się od imienia i nazwiska i od stanowiska takiego ogólnie nazwanego, to po lewej stronie zaczyna się od zdjęcia, które no nie jest duże, nie jest małe, nie zajmuje odpowiednią ilość miejsca. Tak po prostu jakby było na górze, w lewym górnym rogu akurat u mnie wklejone zdjęcie, nie tak jak do legitymacji na kartce A4, no tylko tak z 2 razy większe, że po prostu no widać, jak się spojrzy na tę kartkę, co to jest za osoba od razu. Uważam, że nie ma co się wstydzić. Natomiast jak ktoś się wstydzi, to też chciałem dodać w tym filmie, nie ma żadnego problemu, żeby nie dawać zdjęcia do CV. I to nie musi być tak, że tylko, że ktoś się wstydzi, że po prostu ma jakieś nie do akceptowanie samego siebie, ale może być też tak, że ktoś się spodziewa w ogóle, nie wiem, jakiegoś gorszego traktowania. I tu znowu wracamy do tego tematu, co ja poruszałem w filmie, że ładne kobiety mają w życiu trudniej. Może w takim wypadku taka dziewczyna też nie będzie chciała, czy kobieta nie będzie chciała pokazywać swojego wizerunku, zwłaszcza na pierwszą pracę, że może przez to zostanie zdyskredytowana. Na przykład spotkałem się kiedyś z takim postem na LinkedInie, gdzie kobieta, która miała 30, wtedy chyba 5 lat, tak pisała, jak dobrze pamiętam, nie? Także nie zabijcie mnie za to. Ale tak obstałem, że gdzieś tyle miała. Pisała, miała baby face'a i pisała, że jak wiele razy, bo że ludziom się wydaje, że to jest miłe, że jej mówią, że o tak młodo wyglądasz, ale jak wiele razy była zdyskredytowana w życiu biznesowym właśnie za to, że młodo wygląda. Że facet to może brodę zapuścić, czy tam zazwyczaj częściej, szybciej ma zmarszczki. Zresztą myślę, że no nieważne, no już nie chcę z tego robić tematu płciowego. No, każdy może wyglądać po prostu zbyt za młodo, za staro. No, różne sytuacje mogą być i to może generować jakieś Niekoniecznie fajne rzeczy, tak na pozór by się nie wydawało, że wszyscy by pomyśleli, tak sądzę, na starcie, że to fajnie właśnie się nie starzyć i wyglądać młodo. No ale nie ma się tej sędziwości wtedy w wyglądzie i ja na przykład teraz ogoliłem brodę i <laughs> nikt w ogóle, wszyscy już wyłączyli ten film, ja gadam sam do siebie, kto będzie słuchał takiego gówniarza jakiegoś. No i pod zdjęciem ja mam z kolei profile, czyli tam jest tak napisane moimi słowami w jakichś, nie wiem, 5, 6, 7, 8 zdaniach, co ja w ogóle myślę o sobie, nie? Kim ja jestem, czym się zajmowałem. To może wam przeczytam. W sumie z pracy może przeczytam jakiś, może z tej ostatniej, przykładowy opis, nie? Bo poza tym, że... Aha, jeszcze powinniście napisać, od kiedy do kiedy tam pracowaliście, nazwę firmy, stanowisko, może oczywiste, może nieoczywiste. Czasami sobie robię w punktach, czasami nie. Czasami jak jakaś praca była taka, że można jednym zdaniem powiedzieć, to fajnie jednym zdaniem, nawet złożonym, ale jednym, bo to tak wygląda zwięźle, krótko i na temat. A czasami jak jest więcej do powiedzenia, no to tutaj na przykład mam w punktach, nie? I mam managing the full process of signing new retail venues for in Poland. I.E. Nie? Czyli między innymi po angielsku skrót. Preparing offers for future partners, contract negotiations, face-to-face and online meetings with decision makers, internal contact with onboarding team, KYC, KYB verification, representing on business conferences and market visits. Z tych trudnych skrótów to tutaj mamy, ja już przeczytałem, F2F to jest face to face, czyli spotkanie na żywo po prostu, KYC, KYB to know your customer i know your business, czyli poznaj klienta albo biznes, taki powiedzmy partnera biznesowego, czyli coś tam trzeba zweryfikować z dokumentami zazwyczaj. Już nie chcę wchodzić w szczegóły. Ale warto tak napisać nie za długo, nie za krótko o tym, co konkretnie się robiło na tym stanowisku, żeby było co rozwijać później i żeby coś zaciekawiło, nie? Na tę kolejną rozmowę o pracę. Czy pierwszą, czy kolejną. Zależy, kto to czyta. A w profilu ja mam: I am passionate about sales negotiations, building business strategies and working with my team and clients on demanding projects. My main personality trait is being always open to understand new ways of thinking. <coughs> I have a lot of empathy, which is why the comfort of my colleagues and other people around me is very important to me. I'm happy to carry out tasks both with a team and independently. By my education I'm a musician, więc warto wspomnieć, kim się tak jest też właśnie tutaj z wykształcenia, pomimo że się w wykształceniu pisze. Accordionist. Bo to też dodaje taki, może ktoś to czyta, a tam tego nie przeczyta, nie? Wykształcenia. To dodaje taki smaczek tego, powiedzmy, kim ty jesteś. Ktoś lepiej sobie może tak oszacować w głowie, tak na czuja. In June 2020 I returned to building my professional career, previously pursuing music and new media career on the internet for 7 years with many <laughs> successes in this field. Powiedzmy. I run my own digital record label supporting independent artists. No to teraz się już trochę przedawniło, bo tam w Cowshed Records już prawie nic nie wychodzi, no ale to też coś mówi na temat mnie jako człowieka. Często pytają też o coś takiego. Poniżej tego profil, czyli gdzie powiedziałem o sobie, taki krótki, krótki, króciuteńki esej na swój własny temat.
W moim wypadku zakładkę Languages, no i mamy Polish Native, English Advanced, Fluent in Writing and Fluent in Speech, Certification Exam, Level of Linguistic Proficiency B2+, bo akurat taki mam, no więc to podaję, no ale ogólnie mój angielski mi się wydaje, że jest tak na poziomie C2, zwłaszcza biorąc pod uwagę, ile tych takich specjalistycznych jakichś określeń znam z tych branż biznesowych, w których pracowałem. Wydaje mi się, że no i ile tych rozmów i tak dalej. Wydaje mi się, że C2, nie? Ale na pewno nie native, ale myślę, że wysoko. Natomiast tutaj mówię no to, co mam na certyfikacie. I mam Spanish Basic, ale to jest tak. Słuchajcie, ja tak naprawdę nie znam tego hiszpańskiego, ok? <laughs> Kto to powiedział? Haha. Jak się uczycie, jak dopiero zaczynacie? No ja cały czas próbuję, bo kiedyś się uczyłem, znam te podstawy hiszpańskiego. Me llamo Carlos, soy polaco de Varsovia, nie? Yo no tengo mucho dinero. <laughs> Ja potrafię powiedzieć to, co bym potrzebował. <laughs> Natomiast no cały czas planuję zacząć sobie jakieś, wiecie, oglądać te dramy, nie dramy, jakieś hiszpańskie, argentyńskie, coś tam, żeby się na tym nauczyć, ale nie wiem. Natalia Oreiro i Zbuntowany Anioł i ten chłop, co oni się tak kochali tam, ja to mnie to powinno po prostu, ja tak już o tym myślę, gdzieś to znajdę, zacznę oglądać i się nauczę i nie będzie, i będzie w końcu Basic Plus. <laughs> Spanish. Poniżej języków u mnie jeszcze mamy Interest and Hobby. A nie, to nie wszystko. Interest and hobby, czyli to, co was interesuje i to, co tam sobie robicie w wolnym czasie. Fajnie podać coś takiego, do czego macie więcej zaangażowania i coś się znacie, żeby w razie czego o tym opowiedzieć, bo to też fajnie może na takiej rozmowie wypaść, uważam. Trzeba pamiętać, że zawsze się rozmawia z człowiekiem. Jeszcze. <laughs> Nie? Chociaż jak miałem... A powiem tak, miałem pierwszy etap, to wszystko było pre-recorded video call, symulator maila, ja mówię, kurwa, jak w Black Mirror. Tam nie podpisywałem żadnego NDA, to mogę powiedzieć. Ale to było tak okropne przeżycie. Miałem jakieś takie czarne emocje, nie wiem, czy potraficie, bo ja nie wiem, jak to inaczej. Zbiór emocji takich strasznych, okropnych, po prostu po tym. I jeszcze później rozmowa, drugi etap z gościem takim, on też cały czas gada, mówił mi wprost, ja nie będę cię słuchał, bo ja muszę robić notatki. Jezu, po prostu, <laughs> dajcie mi spokój. Film production and script writing, electronic music production and classical music composition, scientific and statistical research, new media, product design, quick commerce, w sensie Q-commerce wpisane, commercial real estate, strategic games, simulations, nie? Bo to tam się w Herosy czy w Civkę z sobą gra zawsze, także tutaj. No poza tym wiadomo, tam nowe media, coś tam, aplikacje, bla, bla, bla. Ja lubię memy, więc zawsze jestem on top of the newest things on the internet. Jako admin muszę, to jeden z moich obowiązków, stale sprawdzać.
I poniżej tego u mnie jest kontakt, no możecie sobie to gdzie indziej dać, ale u mnie to jest na dole. Bo chcę, żeby najpierw ktoś po prostu to przeczytał, a nie żeby tam obdzwaniał. Jak już będzie szukał tylko telefonu i dzwoni, to niech coś po drodze może chociaż przeczyta, nie? Coś na czymś zawiesi oko. Więc u mnie jest mobile, dwukropek i z kierunkowym plus 48 mój numer telefonu, poniżej jest e-mail, mój adres e-mail i poniżej jest, ja mam jeszcze po prostu wklejony link do LinkedIna, bo tak jest graficznie, mi to pasuje przez to, że link jest dłuższy, jakbym jeszcze napisał LinkedIn, dwukropek i link do LinkedIna, który ma napis LinkedIn w swoim linku, to by się to nie zmieściło w jednej linii, więc mi to tak bardziej pasowało, więc to tak u mnie wygląda i linki sobie zrobiłem i tak dalej. I poniżej jeszcze warto, żeby sobie wkleić formułkę, że zgadza się tam zgodnie I consent to the processing of my personal data for the purposes of this and future recruitment processes i trzeba sobie to tam wpisać najlepiej w tym języku, w którym jest CV. Nie, jak macie po polsku, to nie dawajcie tego, co ja teraz powiedziałem, ale to sobie możecie wygooglować i wpisać to, bo czasami mogą wam odrzucić CV, jak nie ma tej klauzuli. Nawet w dzisiejszych czasach to dość często. I gdzie to robimy? Na koniec, protip, robimy to w Canvie. No. Mam do Was prośbę ponownie, tak jak pod poprzednim filmem o pracy, żebyście wklejali, gdzie byście chcieli pracować, jakiej pracy szukacie, jakie macie doświadczenie i jakich pracowników szukacie, a ja zrobię właśnie po tych dwóch odcinkach, zbiorę te komentarze i zrobię oddzielny odcinek, gdzie to omówimy. I może też podawajcie jakieś maile, żeby te osoby jedne i drugie do Was mogły się zgłaszać, nie? Ci, co szukają pracy i ci, co szukają pracowników, żeby mogli się skontaktować. Więc możecie sobie po prostu założyć jakiegoś maila, nie? Czy szybkiego takiego maila, jak to się... takiego short term. <laughs> Albo sobie założyć po prostu na Gmailu dodatkowe konto, jakieś tam szukam pracy 1, 2, 3 i wrzućcie. Może się coś uda, ja potem jeszcze coś skomentuję a propos tych komentarzy, bo dziś już nie mam niestety czasu, muszę wychodzić. Ale cieszę się, że przeszedłem przez całe to CV, może to komuś coś pomoże. W razie czego zadawajcie pytania, to ewentualnie zrobimy jakiś volume 2 tego dzisiejszego filmu. Życzę wszystkim dobrego weekendu, końcówki <laughs> pewnie ostatnich <laughs> chwil weekendu, znając mnie. I przykro mi, że nie było tym razem tak śmiesznie. No ale czasami trzeba. Musi ktoś pracować, żeby śmiać mógł się ktoś. Szalonka, do następnego.